Witam wszystkich oglądających. W dniu dzisiejszym chciałem Wam pokazać, tutaj przezwoiłem drugi stojan i ten stojan jest przezwojony w takim układzie. Tu jak widzicie jest rysunek stojanu. Te zakreskowane elementy to są te na biegunniki, tak zwane bieguny magnetyczne. To tutaj. Nie wiem, czy to widać tam dokładnie. O, tak pokażę może. O, to tutaj. To jest ten biegun tutaj magnetyczny. I mam je tu zaznaczone na tym rysunku. Oczywiście jest to profesjonalny rysunek. No i mam umieszczone cewki w żłobkach, tak jak tutaj mam podane. Żłobek jeden, trzy, później dwa, cztery, trzy, pięć, cztery, sześć, pięć, siedem, sześć, osiem, siedem, dziewięć, osiem, dziesięć, dziewięć, jedenaście, dziesięć, dwanaście, jedenaście, jeden, dwanaście, dwa. I w tej chwili złożę to. W pierwszej kolejności zrobię test napięciowy dla jednej cewki. A nim to zrobię, to muszę to po prostu włożyć do D P S jeden. Tak więc w tej chwili, aby tu nie przedłużać za dużo, ja wezmę się za pracę, złożę to i dopiero wtedy Wam pokażę, jak już to będzie złożone. No ja już mam to złożone, <clears throat> tak jak widać. Stary stojan zdemontowany, ten co był poprzedni, ten pierwszy, co tutaj robiłem, pokazywałem próby. I w tej chwili mam podłączone pierwszą cewkę i pokażę Wam, jakie są napięcia na pierwszej cewce. Tak więc zaczynamy.
Napięcie na pierwszej cewce trzy sześćdziesiąt cztery. Pokażę Wam jeszcze, jakie jest napięcie na drugiej cewce. Nie wiem, czy tutaj mam Wam pokazywać wszystkie napięcia na wszystkich cewkach pojedynczo. Mi się wydaje, że to jest troszeczkę niepotrzebne, ale drugą cewkę, na jakiej, jak jest na drugiej cewce, czyli w żłobku, która ona jest umieszczona dwa, cztery. Pokażę Wam, jakie jest napięcie tutaj. Dobra, ja sobie to podłączę i widzimy się za chwilę. Mam już podłączoną drugą cewkę. Tak więc zaczynamy. No i wynik napięciowy jest podobny do pierwszej cewki. W tej chwili zrobię taki układ. Połączę cewkę pierwszą i cewkę drugą szeregowo i pokażę Wam, jakie jest napięcie z dwóch cewek. Mam połączone szeregowo dwie cewki, czyli cewka jeden, trzy i dwa, cztery. Mam połączone szeregowo. Tu na rysunku to widać, jest cewka jeden, trzy idzie tu i dwa, cztery. Te dwie cewki mam połączone szeregowo i teraz Wam pokażę, jaki jest wynik napięciowy z połączenia szeregowego dwóch cewek.
I jak widzicie, napięcie sześć przecinek cztery wolta. Muszę tutaj dodać, że <clears throat> wirnik posiada osiem magnesów i te magnesy mają szerokość, tutaj pokażę Wam, o co chodzi. Magnesy mają szerokość jednego bieguna tego magnetycznego tu. Ja w tej chwili to zamówiłem poprzednio magnesy, one są, nie pasują mi. Zamówiłem nowe magnesy, które mają tutaj szerokość dwóch biegunów. Ale to dopiero będę robił, jak przyjdą te magnesy. Dopiero wtedy będę tutaj Wam demonstrował to, jak to wygląda na tamtym. I na tamtych magnesach będzie sześć magnesów na, na wirniku, czyli trzy bieguny, e, trzy pary biegunów magnetycznych. I takie jest napięcie, jak widzicie, sześć przecinek cztery, no to tam wzrosło do czterdzieści trzy. I tak, tu już dzisiaj nie będę robił, e, łączył kolejnych cewek. To już pokażę Wam w odrębnym filmie. E, może jeszcze zrobię, podłączę żarówkę. E, zobaczymy, jak tutaj jest prąd z tych dwóch cewek idzie. Ja sobie przygotuję żarówkę. No i mam podłączoną żarówkę. Obciążeniem będzie żarówka dwadzieścia jeden watów, dwanaście woltów. I co by tutaj nie przedłużać, zaczynamy test. Będziecie widzieli, jakie jest napięcie i między innymi zobaczycie, czy włókno zaczyna żarzyć się lub świecić. Tak więc zaczynamy.
Nie wiem, czy wy to widzicie, ale włókno powoli zaczyna żarzyć. O. Żarówka świeci, no musiałbym tutaj podłączyć amperomierz, żeby zobaczyć, jaki prąd płynie teraz, w tej chwili. Dobra, jeszcze Wam pokażę, jaki prąd w tej chwili płynie tu w układzie. Widzimy się za chwilę. No i taki prąd płynie przy tym napięciu. Tutaj widzicie, jaki prąd płynie przez układ obciążenia. Dobra, będę zwiększał obroty. Czyli tak, napięcie pięć dwadzieścia siedem i prąd, który płynie tutaj w układzie, w tym obwodzie, to jest jeden przecinek jeden ampera. Na chwilę niech pochodzi, zobaczymy, czy silnik wejdzie na większe obroty, niech się rozbuja. No pięć dwadzieścia dziewięć, niby coś tam idzie napięcie do góry.
Czyli jak oglądaliście ostatni mój film, to tam miałem takie, uzyskiwałem prąd z jednej grupy. Też było jeden, ponad jeden amper. Tu mam z dwóch cewek połączonych szeregowo. No i jak sami widzicie, napięcie wskoczyło do pięć trzydzieści. Poczekamy, może jeszcze bardziej podejdzie do góry. Silnik może wtedy on się rozbuja jeszcze. O, próbuję na pięć trzydzieści jeden. O. I żarówka tak dosyć, dosyć świeci, jak widzicie. Napięcie pięć trzydzieści jeden, prąd jeden przecinek czternaście ampera. Dobra. To byłoby tutaj to wszystko. I to byłoby tu wszystko, co chciałem pokazać Wam w dzisiejszym filmie odnośnie tego nowego stojana. W kolejnym filmie już pokażę Wam wszystkie połączenie całej, wszystkich tych cewek. Szeregowo będą połączone i wtedy będę tutaj robił testy, test napięciowy, test obciążeniowy. Tak jak już mówiłem, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za cierpliwość, za nowe subskrypcje i zapraszam na kolejny film.